Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj zapraszam na podróż, raczej na Miroboard, bo nie będę raczej dzisiaj kodował. Zrobię sobie może commita i może jakieś malutkie porządki na boardzie zrobię, bo tam jest na dole drugi model i ten model już częściowo jest zaimplementowany, tak? Bo to są scenariusze alternatywne przerywania i po prostu wyznaczę sobie miejsca, myślę, które wymagają implementacji. No i być może warto byłoby też trochę domodelować UI-a. Ale już nie będę korzystał z tego narzędzia co poprzednio, tylko po prostu z samego Miro. Ale to nie dzisiaj, na pewno dzisiaj nie będę robił UI, a dzisiaj po prostu zabiorę się za to, żeby troszkę uporządkować Miroboarda. Zapraszam. Ale zanim zacznę jeszcze Miro, może warto byłoby <laughs> zrobić commita, zapisać te wszystkie zmiany, które robiłem ostatnio. Czyli zakomitować w sumie używanie LiteDB in as a event store and as an event store and co? And refactor for it. Dobrze, tak niech będzie. Czyli puszuję zmiany i już przełączam się na Miro. Gdzież to Miro się ukryło? Jest Miro. I tak. Jak widać na tym boardzie, te zielone to są oczywiście zrobione przeze mnie slice'y. Natomiast pewne slice'y są do zrobienia, czyli ta konfiguracja cała, natomiast to jest jeszcze kwestia tego, że nie chcę robić. Zrobię to dopiero jak tutaj poczyszczę i tak dalej. Natomiast na dole mam ponownie konfigurację. I ta konfiguracja, myślę, dużo się nie różni. Work sound work 1, tu jest sound short break 1. Czy to jest to samo? Tak na to wygląda. Tu jest jakaś zbiorcza konfiguracja domyślna. Tu tego w sumie nie widzę. Nie, w sumie jest. Czyli de facto, jakbym tak spojrzał, to jest to samo, więc to jest duplikat mój. On mi w sumie nie jest potrzebny, więc ja sobie takie rzeczy pooznaczam. Po prostu, że będzie to Będzie to do realizacji wyżej, to ja sobie jakoś tam, powiedzmy, oznaczę, wyszarzę, że po prostu tego implementował nie będę, bo to będzie implementowane w innym miejscu, więc to są duplikaty, a były mi potrzebne po to, żeby zamodelować proces tutaj przerywania. Natomiast jest tego więcej, bo kolejny slajd, czyli rozpoczynanie pracy, czyli mam work time, start work, work started, to możemy sobie tutaj zobaczyć, że jest to tutaj ten slice, user work time, start work and work started, tak. And, zaczynam za dużo po angielsku tutaj mówić. Więc ten slice również jest zaimplementowany. Teraz oczywiście troszkę inaczej bym to robił, ale nie chcę przemodelowywać wszystkiego. Dobrze, to skoro mam tutaj start work, tu mam work started, następnie mam sound processor, który odtwarza mi dźwięk work 1 i prawdopodobnie tak jest tak samo tutaj. Pomodoro processor, sound processor, work 1, czyli kolejny slice jest już przeze mnie zaimplementowany. Coś źle zduplikowałem, zaraz. Czyli mam mój kolejny duplikat, sound processor. No i dopiero tutaj jest ten slice, który warto byłoby zrobić. Tu jest to przerywanie. Jak nastąpi przerwanie, to working processor powinien obsłużyć mi tutaj nowy typ widoku, albo nie wiem, zobaczę. Tak to wtedy robiłem, teraz nie jestem już tego pewien. No i jak już jest stop work, work stopped, no to mam sound procesora, którym mogę wystartować. Nie, nie, tu jest właśnie, dobra, źle. I tu jest slice, który jest odpowiedzialny za przerwanie dźwięku. I wydaje mi się, że też to mam tutaj gdzieś. Sound stopped. Jest. Start sound, sound short break to nie to. Work stop time. Stop play, play stopped. Pytanie, czy to nie jest właśnie to. Stop play, play stopped. OK. Czyli w zasadzie mam to zrobione. Dźwięk będzie zatrzymywany tym samym zdarzeniem, czyli work stopped. Nie ma tu nic nowego. No i znowu mam rozpocznij krótką przerwę, czyli kolejny przypadek, który będzie w jakiś sposób wysterowany.
Ok, czyli to już też mam zrobione. Sound processor, jak rozumiem, też był robiony. Tu nawet nie bardzo muszę tutaj weryfikować, bo to jest ten przypadek. Natomiast nie mam przerywania, tak? Czyli to jest ten drugi przypadek, czyli przerwanie, obsługa tutaj tego przerwania, no i dźwięk zatrzymywania krótkiej przerwy też był robiony, czyli w zasadzie ten slice też. Następnie mam rozpocznij długą przerwę, to takie przypadki są, więc ten slice też był zrobiony. Odpowiedni do niego, czas mi się w sumie skończył, ale dokończę. Odpowiedni do niego tutaj obsługa dźwięku i odtwarzanie też. Interrupt i tu jest zakończ przerwę długą, czyli przerwanie przerwy długiej. Tutaj to przerwanie i które będzie do zrobienia, czyli te nowe zdarzenia i końcówka też jest zrobiona, tak? Bo mam long break stopped, czyli de facto jest to zrobione. Z tego wynika, że do zrobienia mam raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć slice'ów, plus dwa slice'y do konfiguracji, czyli 8 slice'ów i jeszcze będzie trzeba domodelować tutaj fragment tego głównego UI-a. Tego nie zrobiłem, ale to trzeba zrobić. Jednak nie dzisiaj, może jutro. Więc jak można było dzisiaj zobaczyć, wiele slice'ów jest zrobionych tak naprawdę i prawdę powiedziawszy, nie podoba mi się to modelowanie, które robiłem wcześniej, teraz robię troszkę inaczej, bo byłyby to scenariusze alternatywne, które by były w innym miejscu. No ale nie chcę przerabiać swojego modelu. Natomiast wyeliminowałem kilka slice'ów i de facto mam 8 slice'ów do, powiedzmy, wykończenia tego, co jest, plus modelowanie slice'ów związanych z jakąś tam, powiedzmy, tym głównym oknem, tak, które w sumie pominąłem. Więc ja myślę, że jest jakieś 10 slice'ów do zrobienia. I ta aplikacja będzie w zasadzie w jakiś sposób funkcjonować. Takie mikro, mikro MVP. A 10 slice'ów to jest 8 godzin, to jest 6 godzin, tak bym estymował. W zależności, ile problemów mi to na starczy, plus to okienko konfiguracji, to niechby było, niechby nawet 8 godzin, czyli w 8 godzin jestem w stanie zrobić ten, powiedzmy, projekt do końca, teoretycznie. 8 godzin, 5 minut.
Jedna godzina to jest 12 odcinków, czyli 12 razy 8, 80, ponad 90 odcinków, czyli w zasadzie prawie na styk. Może się okazać, że coś zrobię szybciej, czy coś zrobię dłużej, więc <laughs> ciekawie wyszło. Nie planowałem tego w zasadzie w ten sposób, bo nie wiedziałem, ile będę realizował slice'y i tak dalej. Natomiast równo rok wyjdzie tworzenie tej aplikacji 5 minut dziennie. To ciekawe. Ciekawe. No dobrze, to na dzisiaj to już tyle i do zobaczenia jutro. Cześć.